Tronie. Składam prośby na Twe dłonie. O roztropność, mądrość proszę, o pochwałę w niebie wnoszę. Tyś jest wzorem i Polakiem, miłowanym dziś rodakiem. Dałeś wiarę i nadzieję, tej potęgi nic nie zwieje. Dumny uczeń naszej szkoły, ciszy zwiedza dziś kościoły, by hołd oddać papieżowi, najlepszemu patronowi. Janie Pawle, Ty już w niebie, lecz zasiałeś ziarno w glebie. Dzieci, młodzież, jak korona, chlubą w Tobie mieć patrona.
Jan Paweł II, patron naszej szkoły. Karol Wojtyła, Lolkiem zwany, był człowiekiem bardzo kochanym. Kiedy był młody, uwielbiał naukę, sporty, góry i teatralną sztukę. Jego przysmakiem były kremówki. Na nie wydawał ostatnie złotówki. Gdy dnia pewnego został papieżem, to głosił do ludu: pozostańmy w wierze. Jan Paweł II podróżował po świecie. Znał wiele języków, dobrze to wiecie. Gdy papież Polak odszedł do Boga, cały lud Boży ogarnęła trwoga. Jan Paweł II, człowiek uwielbiany, na patrona szkoły w Ustrzowie został wybrany. My, dzieci papieża, na zawsze zapamiętamy, dlatego te wierszyki o nim układamy. Igor Lipowski, klasa druga.
Jan Paweł II, patron naszej szkoły. Jan Paweł II był wspaniałym człowiekiem. Kochał bardzo ludzi, gdy chodził po świecie. Bardzo kochał Boga całe swoje życie. Teraz na nas patrzy z góry tam na szczycie. Patrzy na nas z nieba i nas dopinguje, gdy ruszamy w góry, które On miłuje. Kiedy w przedstawieniu rolę odgrywamy, to jego dzieciństwo mu przypominamy. Kiedy na murawie serce zostawiamy, jest tam zawsze z nami między rodzicami. Po meczu nagroda dla drużyn zmierza, wiadomo, kremówki naszego papieża. Kiedy na konkursach wiedzę poszerzamy, kiedy imię szkoły w świecie rozsławiamy, kiedy przed ołtarzem barkę śpiewamy, z dumą na nas patrzy patron naszej szkoły.
Janie Pawle II, święty papieżu, jesteś wzorem do naśladowania, jak się uczyć o Panu Bogu i Jezusie. Bóg dobrem jest dla wszystkich, a Ty, święty papieżu, który przemawiasz Jego słowami, zmiłuj się nad nami. Tyś, który był sługą Pana, zmiłuj się nad nami. Papieżu, który wszystkich ludzi kochał i szanował, zmiłuj się nad nami. Tyś, który przebaczył człowiekowi, zmiłuj się nad nami. Ty będziesz w naszych sercach na zawsze. Ty masz nasze serca w opiece, będziesz sługą Pana na wieki. Zmiłuj się nad nami. Ty przemawiasz do nas z nieba, by dobro robić na zawsze. Zmiłuj się nad nami, święty papieżu Janie Pawle II. Miej nas w opiece przed koronawirusem. Prosimy, kochamy, ufamy.
Jan Paweł II moim drogowskazem. Dziękuję Ci, Ojcze, że przy nas wciąż byłeś, że długie dysputy o Bogu z młodzieżą prowadziłeś, że czas spędzony z dziećmi tak bardzo ceniłeś. Swej uwagi i miłości im nigdy nie poskąpiłeś. Ty, kochany Ojcze, pokazałeś nam, jak miłować drugiego człowieka. Wciąż powtarzałeś: czas ucieka, wieczność czeka. Swą wielką miłością otoczyłeś świat cały. Ludzie kochali Cię za to, że jesteś taki wspaniały. To Ty zachęcałeś mnie, by modlić się szczerze. W Twoje słowa wypowiedziane do ludzi mocno wierzę. Chcę żyć, jak nas nauczyłeś. Bądź moim drogowskazem. Trzymam w ręku różaniec i modlę się raz za razem. I mimo że, Ojcze Święty, jesteś teraz w niebie, moje małe serce wciąż tęskni do Ciebie.
Kiedy byłem jeszcze mały, w Ustowie na patrona mojej szkoły został wybrany. I choć go nigdy nie znałem, dużo o nim słyszałem. Nosił szatę białą i przemierzał ziemię całą. Uczył, jak żyć i umacniać się w wierze. Modlił się za wszystkich do Pana Boga szczerze. Skłócone narody nawoływał do zgody. Kochał ludzi i Boga. To Jan Paweł II, to o nim mowa. On dla świata zrobił wiele, a my dziś do niego modlimy się w kościele. I choć moja nauka w tej szkole upłynie, to pamięć o jej patronie nigdy nie przeminie.
Patron naszej szkoły, Ojciec Święty Jan Paweł II. Jan Paweł II szkoły naszej jest patronem. Czuwa nad nami i nad naszym domem. Dziś modlimy się do Ciebie, Święty Ojcze, coś jest w niebie. Co dzień z góry patrzysz na nas i się zawsze modlisz za nas. Ty jak drogowskaz nas prowadzisz przez drogi tak kręte, że aż niepojęte. Zawsze uśmiechnięty byłeś, z dziećmi chętnie się bawiłeś, z dorosłymi obcowałeś, wszystkie śmieszne żarty znałeś. Humor zawsze dobry miałeś, wszystkich wokół rozbawiałeś. Choć twe serce przestało bić, to w naszych duszach wiara i miłość ciągle tkwi.
Wiara w Ciebie. Kiedy przychodzi trudny czas, warto pamiętać, czego nauczyłeś nas. Nie lękajcie się, mówiłeś nam. Teraz mocno wierzę w to i w tym trwam. Kiedy cały świat ze strachu drży, w myślach słychać Twój głos. Jeszcze będzie pięknie, mówisz mi. Kiedy w domu siedzieć przyjdzie czas, w modlitwie łączysz nas. Teraz już wiem, że żyć chcę tak jak Ty, drogą podążać swą do kresu sił.
Jan Paweł II, nasz papież. Ty pokazałeś światu, jak dobrym być. Ty uczyłeś ludzi, jak poprawnie żyć. Ty uczyłeś wszystkich, by w jedności trwać, bez względu na to, co zbudował czas. Godziłeś rodziny i skłóconych ludzi. Modliłeś się za nich, by pęd ich życia się ostudził. Rozsyłałeś dobro, wiarę, nadzieję, miłość. Zgubione serca dzielnie nawracałeś. Drugie życie wielu ludziom dałeś. To dzięki Tobie Polska silna wiarą. Bez Ciebie nic takiego by się nie zadziało.
Dałeś nam wszystko to, co najcenniejsze. Dzięki modlitwie życie jest piękniejsze. Tyś naszym pasterzem każdego dnia. Utul nas, Ojcze Święty, najmocniej jak się da. Umacnij nas, byśmy się czule modlili, z przykładną postawą w tym świecie żyli. Otwórz wszystkie serca na dobre czyny, niech ludzie pomagają sobie bez przyczyny. Niech wszyscy barkę dumnie śpiewają i codziennie Ciebie wychwalają.
Takiego Cię zapamiętamy. Byłeś naszym drogowskazem, uczyłeś nas, jak mamy przejść przez życie, kochać innych i im wybaczać. Ty mówiłeś: nie lękajcie się i nie czujcie się osamotnieni. Byłeś naszym wzorem do naśladowania i choć Cię nie ma, to wciąż jesteś i pozostaniesz w naszych sercach. Nigdy nie zapomnimy o Tobie.
Chcę żyć, jak nas uczyłeś. Ty, Ojcze Święty, zawsze byłeś uśmiechnięty. Już przez młode lata kochałeś Boga, jak cię uczył tata. Lolek bramkarz, tak mówili koledzy, bo każdej dziedziny byłeś chętny wiedzy. Nie chciałeś być lekarzem ani muzykantem. Bardzo pragnąłeś zostać ministrantem. Jako młody kapłan do Rzymu wyjechałeś, by pogłębiać wiedzę o Bogu. Tego właśnie chciałeś. Dla studentów byłeś wujkiem, bardzo cię kochali. Na wędrówkach po górach czas z tobą spędzali. Byłeś i biskupem, i kardynałem. Dzięki tobie bardziej wierzący się stałem. Z komina kaplicy wydobył się dym biały. Ach, to był moment, kiedy weselił się naród cały. Pamiętamy twoje słowa, gesty, czyny. Dobrym sercem i modlitwą dzień ten uczcimy. Odwiedziłeś każdy zakątek świata. Na miłości do ludzi tak mijały ci lata. Byłeś papieżem całego świata. W mej pamięci pozostaniesz na długie lata. To sprawiło, że wielu ludzi nawróciło się i dla Boga zmieniło się. Ty zawsze będziesz moim drogowskazem, światłością duszy, kiedyś spotkamy się razem.
O papieżu. Nie było mi dane poznać Ciebie, ale na pewno spotkamy się w niebie. Byłeś naszym papieżem, mówiłeś dobre słowa i umacniałeś ludzi w wierze. Byłeś dobry, mądry, kochany i tak zostałeś przez ludzi zapamiętany. Pomagałeś potrzebującym na całym świecie i bardzo kochałeś dzieci. Modlę się za Ciebie, kochany, i wiem, że kiedyś Cię spotkam u niebiańskiej bramy.
Jan Paweł II to nasz papież, nasz nauczyciel i przyjaciel. Modlił się za nas bardzo gorliwie. W domu, w kościele, w górach i lesnych chmurach. Troszczył się za nas z wielkiej miłości, nie patrząc na świat okropności. Bogaty czy biedny, czarny czy biały, każdy człowiek był dla niego wspaniały. Uczył miłości, wybaczał grzechy, bo kochał ludzi i ich uśmiechy. Z dziećmi się bawił, z młodymi żartował, wielu Polaków swą nauką wychował. Zawsze będzie przez nas pamiętany, bo to nasz Lolek, papież ukochany.
Janie Pawle II, nasz wierny przyjacielu, niby zwykły człowiek, a kochał jak niewielu. Pamięć o Tobie zostanie wiecznie żywa, ku miłości i mądrości duch Twój nas porywa. Zawsze uśmiechnięty pozdrawiał wszystkie dzieci. Teraz my młodzieży, niech chwała w niebo leci. Patronie nasz wspaniały, Twą mądrość z książek biorę. Niech każdy niedowiarek wejdzie w lisią norę. Bo Twoje imię w sercu nosi cała szkoła, wszyscy jej uczniowie i pedagogów koła. Weź sztandar w ręce swoje, bo siłę masz i zdrowie. Jan Paweł II jest patronem w mojej szkole w Łuszczowie. Zabrakło mi tchru.
Nasz papież Jan Paweł II. Przed laty, gdy na świecie nie było jeszcze mojej mamy i taty, konklawe, które się zebrało, nowego papieża wybrało. Z dalekiej Polski został wybrany, by zamieszkać na Watykanie. Szkoła moja mała patronem go wybrała. Co roku obchodzimy jego urodziny. Na apelach barkę razem nucimy. Nasz papież Jan Paweł II miał ogromne zasługi, bo zmieniał świat na lepsze, tchnął nowego ducha w każde serce. Tak kochał ojczyznę swoją, Polskę.
Polskę. Gdy pierwszy raz jako papież pielgrzymował, to na kolanach ją ucałował i wtedy padły te słowa: Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Papież Karol Wojtyła na imię miał. Bardzo lubił w piłkę z dziećmi grać, pływać kajakami, wchodzić na góry, odwiedzać lubił również Mazury. Wiem, że przez Ali Akcze został postrzelony, ale jego zły czyn został mu przebaczony.
Drogi Janie Pawle II, dzisiaj cały świat świętuje Twoją 15. rocznicę śmierci. Niestety nie miałam okazji poznać Ciebie osobiście, czego bardzo żałuję. Jednak czuję Twoją obecność. Chodzę do szkoły, która nosi Twoje imię. Co roku odbywają się konkursy wiedzy o Tobie, obchodzone święta i tym podobne. Mogę nawet stwierdzić, że jesteś ulubionym świętym księdza i katechetki. Zawsze dumnie o Tobie opowiadają i każą uczyć się wszystkich ważnych dat i wydarzeń związanych z Tobą. Przyznam, że sama umiem raptem 3 daty. Nie jest to dość w porządku uczucie, jednak staram się być takim samym człowiekiem jak Ty. Byłeś pielgrzymem, jakich mało. Zwiedziłeś 129 krajów, poczynając od Dominikany i kończąc na naszej pięknej ojczyźnie. Za każdym razem, gdy przylatywałeś do nowego państwa, całowałeś ziemię i ją błogosławiłeś. Ludzie wręcz Ciebie ubóstwiali. Specjalnie dla nich odprawiałeś msze, modliłeś się za nich. Będąc kapłanem, miałeś świetny kontakt z dziećmi. Jeździłeś z nimi na obozy i wycieczki. Pomimo tego, że byłeś dorosły, mogłeś znowu poczuć się jako dziecko. Wszyscy wiemy, że nie miałeś łatwego dzieciństwa. Śmierć twojej siostry Olgi, brata Edmunda i najukochańszej matki Emilii musiała cię bardzo dotknąć. Jednak ty się nie załamywałeś i nie poddawałeś. Twoja mama zapewne była z ciebie dumna. Przeżyłeś drugą wojnę światową. Dążyłeś do celu pomimo trudności, które napotkałeś. Walczyłeś do końca. Byłeś człowiekiem sprawiedliwym i uważałeś, że każdemu trzeba przebaczyć. Zrobiłeś to nawet, kiedy zostałeś postrzelony na placu Świętego Piotra przez Turka, Mehmet Ali Akca. Kulę, którą usunęli ci operacyjnie, włożyłeś do korony Maryi, która jest twoją, jak i naszą matką. Po tym, jak już doszedłeś do siebie, odwiedziłeś zamachowca i mu przebaczyłeś pomimo jego czynu.
Z czasem jednak zacząłeś się starzeć, co z tym idzie chorować, między innymi na niewydolność krążenia. Z czasem Pan Bóg poczuł, że jego plany się wypełniły. Zabrał cię do swego królestwa w niebie. Chciałabym kiedyś być tak samo uczciwym, dobrodusznym i bezwarunkowym człowiekiem jak ty. Jesteś, byłeś i będziesz moim autorytetem.
Patron. W podlubelskiej miejscowości stoi szkoła nie za duża. Patronuje jej święty, co Janem Pawłem II się nazywa. Drogowskazem jest wielkim i wskazuje drogę ten nasz Ojciec Święty. Jest dla nas autorytetem, mądrym, dobrym, niezwykłym człowiekiem. Jednoczył ze sobą narody zwaśnione, pomagał chorym, biednym i uciśnionym. Był ciężko doświadczony przez los i okrutne choroby i nigdy się nie poddał, bo zawierzył Bogu. Jako patron szkoły przygląda się na nas i uczy, jak kochać i przebaczać.
Anioł stróż, myślami wzbijam się w górę jak ptak i mknę po bezkresnym niebie. Patrzę na maleńki świat, szukam sensu, zrozumienia, kojenia. Tyle pytań, odpowiedzi brak. Tak ciężko zrozumieć to wszystko. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem. Niepokój i strach ogarnia mnie. Taka maleńka czuję się. I nagle dostrzegam postać, tak bardzo znaną mi. Serce raduje się. Jan Paweł Wielki jak obłok zbliża się. Uśmiechamy się do siebie. Bezpieczniej czuję się. Swoimi dłońmi jak skrzydłami otacza mnie. I razem docieramy na szczyty Tatr. Tak bardzo bliskie serce Jego. Patrzymy na to, co stworzył Pan. W milczeniu, skupieniu. Jednak On wie, że pytań wiele mam i wiele zrozumieć chcę. Słyszę Jego głos, nie lękaj się. Otwórz serce swe, ja jestem. Zawsze, gdy potrzebujesz mnie, kiedy płaczesz, uśmiechasz się. Ja jestem przy tobie, tuż obok.
Błądzimy w otchłani naszych grzechów, lecz On zawsze pomaga nam z niej wyjść. Zawsze pomoże nam odnaleźć właściwą drogę. Drogę do lepszego jutra. Drogę do Pana Jezusa. Zawsze zaszczepi w nas nową wiarę. Wiarę tak głęboką, że nigdy już nie zejdziemy ze ścieżki do raju.
Lecz jeżeli znowu popełnimy błąd i odwrócimy się od Pana, to Jego miłosierna dłoń znajdzie nas wszędzie i wyciągnie nas z labiryntu cierpienia i żałości. Jak pasterz szukający owiec rozproszonych przez niespodziewaną burzę, szuka nas w najczarniejszych epizodach naszych błędów. A gdy znajdzie każdą owieczkę tęskniącą za Bogiem, zaprowadzi nas na Jego polanę, utwierdzając nas mocniej w zaufaniu do Niego, a co najważniejsze, utwierdzając nas w zaufaniu i miłości do Boga.